O tak. Czekaj, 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 ona musi być taki ogonek, jedno piórko. Prawda?
No już nagrywam.
No.
No.
Leci? Teraz tak.
Jest.
Skrzydełko.
A ładna.
Skrzydełko. Tutaj, proszę ciebie, piersiówka. Ładna.
Aha.
Numer obrączki, Marcin.
To jest w internecie.
Ale możesz pokazać na obrączkę. O. Wszystko, wszystko chyba.
Coś mi tu
Idzie?
nie przybliża mi. Nie mogę tego dobrze. No dobra, jest w internecie.
I dodać. Tak wygląda. Główka. Oko to ważne.
Piękny gołąbek.
No więcej nie ma co.
No i co z tym?
Ja właściwie wyłącz ten film.